Tętniąca życiem Warszawa stawia przed nami wiele wyzwań. Jak pogodzić rozwój metropolii z troską o środowisko? Czego musimy się nauczyć, co poznać i zrozumieć, żeby sprostać tym wyzwaniom obecnie i w przyszłości? Dla Was otwieramy nowe Centrum Edukacji Ekologicznej.
A czym jest ekologia?
Ekologia to nauka o tym, jak różne organizmy żywe, grzyby, rośliny, zwierzęta, w tym również ludzie, współistnieją ze sobą w środowisku. Bada zależności między organizmami oraz sposób, w jaki wpływają one na otaczającą przyrodę. Dzięki ekologii możemy zrozumieć naturę, to jak o nią dbać oraz podejmować właściwe decyzje, aby trwała dla nas i przyszłych pokoleń.
Uważamy, że dostępna i nowoczesna edukacja przyrodnicza wspiera ekologiczne postawy i zachowania.
Wiewiórki i sójki chowają na zimę zapasy.
Z takich zapomnianych, ukrytych żołędzi mogą wyrosnąć siewki dębów.
Wierzymy, że nauka o otaczającym nas świecie jest skuteczna, gdy uczymy się przez doświadczenie, obserwację, zadawanie pytań i samodzielne wnioskowanie, zwłaszcza gdy towarzyszą temu pozytywne emocje. Zapraszamy do udziału w bezpłatnych zajęciach dorosłych, rodziny z dziećmi, grupy szkolne i przedszkolne oraz placówki z całej Polski. W naszej ofercie znajdziecie różnorodne formy aktywności, warsztaty kreatywne, spotkania z ekspertami, pikniki, wyprawy w plener oraz zajęcia dla grup o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Budynek centrum jest dostępny dla wszystkich. Zaprojektowano go zgodnie z zasadami dostępności architektonicznej. To nowoczesna przestrzeń, która zapewni wszystkim komfortowe warunki edukacji. Wspólnie dotkniemy najważniejszych problemów środowiskowych i ekologicznych stolicy. Stworzymy przestrzeń do rozmów i działań, by wspólnie zadbać o zrównoważony rozwój Warszawy. Miasto w lesie, las w mieście. Zapraszamy do nowego Centrum Edukacji Ekologicznej w Lesie Młociny.